Cześć, przetestuję dzisiaj glebogryzarkę w formie przystawki do kosy spalinowej. Glebogryzarkę do testu podesłał mi sklep na Allegro, m.in. z częściami do kos i kosiarek twojogród.pl. Link do glebogryzarki znajdziecie pod filmem. Zrobiłem już kiedyś test glebogryzarki do kosy spalinowej w formie takiej przystawki. Ona była, no w sumie ta przekładnia była taka sama, ale noże były inne, były większe, masywniejsze, a w tym odcinku sprawdzę, jak glebogryzarka poradzi sobie z trochę innymi nożami. Glebogryzarka przychodzi w częściach, należy ją poskładać. W tamtym filmie były noże, które były kierunkowe, należało je w odpowiednią stronę włożyć. Popełniłem tam błąd, pisaliście później w komentarzach. Tutaj widzę, że też będzie delikatna różnica, jeśli założę tak lub tak. Jeśli założę tak, to to ostrze będzie bardziej opływowo wchodziło w glebę, a jeśli tak, to będzie bardziej atakować glebę. No może założę tak. Tutaj w osi jest otwór, w nożu też jest otwór. Te otwory powinny się pokrywać, ponieważ trzeba do nich włożyć bolec zabezpieczający. No, wchodź, wszedł. I z drugiej strony bolca należy włożyć zawleczkę zabezpieczającą. Jedna ośka poskładana, należy to samo zrobić z drugą. Teraz przystawkę zamontuję na kosie spalinowej. W tym celu należy wykręcić przekładnię kątową i osłonę, którą już wcześniej wykręciłem. Dodam jeszcze, że kupując glebogryzarkę należy podać grubość rury. U mnie to jest 26 mm i ilość frezów na wałku napędowym. U mnie jest 7 frezów. Glebogryzarkę montuje się tak samo jak przekładnię kątową, czyli tą śrubę muszę odkręcić, potem ją wkręcę tutaj w ten otwór w rurze i poluzować te dwie śruby i później wsunąć na kosę i skręcić. Sprawdzam, czy otwór jest w osi. Tak, jeśli jest, to mogę wkręcić śrubkę. I teraz glebogryzarka mocno siedzi, można iść ją przetestować. Powiem jeszcze, że glebogryzarka ma przekładnię, którą również należy smarować jak zwykłą przekładnię kątową. Tutaj są takie dwa miejsca. To są śruby imbusowe, które należy odkręcić i tam wcisnąć smar. Fabrycznie przychodzi nasmarowana. A przykręcona jest do kosy nac BP54.
Gleba tutaj była średnio twarda, nie była to jakaś grządka, ale też nie miejsce ubite przez chodzenie. Było trochę trawy, drobnych gałęzi i drobnych korzeni. Zauważyłem, że glebogryzarka łatwiej się wgryza w ziemię, jeśli kosę ciągnę, a nie pcham. Ale zauważyłem, że najlepszy efekt był wtedy, jeśli wykonywałem kosą ruchy na boki i było to też najmniej męczące. Ziemia po takim zabiegu jest trochę nierówno porozrzucana, dlatego na końcu najlepiej ją wyrównać grabiami. Według mnie przystawka byłaby świetnym uzupełnieniem szpadla, czyli najpierw można by zryć grządkę szpadlem, a potem spulchnić glebogryzarką.
Przystawka nie dostała luzów, tak jak tamta z pierwszego filmu. Nie wiem, może tamtą źle tutaj skręciłem, albo była po prostu trochę źle dopasowana do rury. Chociaż też kupowałem na 26 mm. No w każdym bądź razie ta przystawka jest trochę bardziej udana. No i te noże w porównaniu do tamtych, no chyba troszkę łatwiej wchodzą w glebę. No trudno mi teraz porównać, bo są inne warunki na pewno. Do tej przystawki kosa powinna być raczej mocniejsza. Podsumowując, przystawka może się sprawdzić na niewielkich grządkach, gdy ziemia nie jest zbyt zarośnięta i nie jest zbyt ubita, albo do spulchniania już zrytej szpadlem grządki. Przypominam, że link do przystawki będzie pod filmem. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć!